Brighton Beach, czyli mała Odessa, która jest wywalczona przez mafię rosyjską po długich i ciężkich bojach z mafią portorykańską. I tam jest też takie zupełne, to jest oczywiście zupełnie inna historia niż Józef Brodski, natomiast tam królują takie pieśni o, na ręku tatuaż, w kieszeni Playboy, ty moja klacz, ja twój cowboy. Są zacytowane w tej książce. Jest to niezwykłe miejsce, to jest taki boardwalk, czyli takie molo drewniane nad samym oceanem, gdzie krążą jeszcze takie niedobitki z wielkiej emigracji rosyjskiej, takie staruszki z czechowskimi parasolkami, a równocześnie już ci właśnie z tatuażami i z bronią w kieszeni. Bardzo ciekawa kombinacja. W lecie tam jest zupełnie cudownie. Mewy, rzuca się mewą, jakieś kraby, kraby to łapią. Pije się wódkę, gra się w szachy. Tam wszyscy Rosjanie grają w szachy, przecież analizują partie szachowe. Nawiązanie kontaktu z Rosjanami jest o wiele prostsze niż z Amerykanami, powiem ci, no bo a ja się w Azji w ogóle lepiej czuję niż w Stanach Zjednoczonych i to jest jakby zaczynam, no tam bardziej należę. To znaczy jak słucham nawet chóru Aleksandrowa, to się wzruszę, a, a oni niekoniecznie nie wiedzą, o co chodzi.